Rozmawiamy dzisiaj z czołową pięcioboistką świata, Oktawią Nowacką, starogardzianką, na co dzień trenującą w warszawskiej Legii. Dzisiejsza rozmowa w tym miejscu nie jest przypadkowa. Domyślasz się dlaczego?
Domyślam się, że chodzi tu o jakąś historię naszą historię sportowców starogardzkich.
Zgadza się, zgadza się. Właśnie za twoimi tutaj plecami jest taka galeria najwybitniejszych sportowców Starogardu Gdańskiego. Co prawda jeszcze cię tam nie ma, ale myślę, że już niedługo tam się znajdziesz. Co ty na to?
Czy no bardzo chętnie znalazłam się na takiej ścianie, ale myślę, że tutaj jeszcze tych wyników jest za mało, żeby dołączyć do grona najwybitniejszych.
Ja myślę, aż tak źle nie jest.
<laughs> Może źle nie jest, no ale jeszcze dużo.
Słuchaj, jak ty podchodzisz do takiego typu plebiscytów, do wyróżnień takich? Mają dla ciebie jakieś znaczenie?
Znaczy na pewno jest to jakieś, że tak powiem, może docenienie wysiłków sportowych, które wkładam na co dzień w treningi. Jest to na pewno, no jest to miłe, jeśli ktoś wyróżni sportowca za jego osiągnięcia, za właśnie trud wkładany w pracę.
Ten rok dla ciebie chyba jest taki wyjątkowy, szczególny, bo jest naprawdę pod względem wyników sportowych jest wyborny, można powiedzieć. Na ile ciebie te sukcesy sportowe w Pucharze Świata zmieniły? Jako osobę, jako sportowca?
Znaczy na razie nie czuję żadnej zmiany. W zasadzie ciężko powiedzieć. Na razie jestem zaskoczona, że po prostu pojawiłam się po tych 2 latach kontuzji, przepracowałam rok i zaczęłam startować w tych pucharach świata i nie spodziewałam się aż takich dużych wyników. Także zaliczyłam w tym roku 4 starty międzynarodowe i 4 razy byłam na podium, także jest to dla mnie duże zaskoczenie. Sama nie wiem, co się dzieje dokładnie. Nie sądzę, że coś się zmieniło. Cały czas trenuję tak, jak trenowałam i cały czas podchodzę do zawodów tak jak wcześniej, więc nie mogę tutaj mówić o jakichś większych zmianach.
Chciałbym się dowiedzieć, jaką jesteś osobą, bo w rywalizacji sportowej jesteś taką, no jesteś sportowcem, czyli osobą walczącą o swoje. Na co dzień w życiu prywatnym też tak jest? Walczysz o swoje, czy troszeczkę jesteś z boku?
Znaczy ja właśnie, o dziwo właśnie jak patrzeć na mnie z boku, to nie wyglądam na jakiegoś takiego sportowca, który dąży może do celu po trupach, o tak. Ja raczej robię po prostu swoje, jestem zawsze gdzieś tam na uboczu, pracuję solidnie i no mówię, nie da się tutaj niczego takiego zauważyć, że coś, no mówię, coś jest innego we mnie.
Mhm. Ale jesteś osobą ambitną chyba.
I jestem ambitną, to znaczy <laughs> ambitną.
I dużo wymagającą od siebie.
Ja poniekąd o dziwo jestem leniem i to dużym. Mówię, jak mam plan treningowy, to się go trzymam.
Nie wierzę.
Ale jeśli mam coś zrobić poza planem, to jestem osobą leniwą. Często właśnie nie potrafię Zrobić rzeczy, które sobie wcześniej zaplanuję. Muszę, powiedzmy, zdarza mi się, że sobie obiecam, że robię w te dni od poniedziałku do piątku daną rzecz i <laughs> po 2 tygodniach mi się znudzi, także ciężko jest mi moich obietnic dotrzymywać, ale jeśli chodzi o treningi, to od dziecka jak miałam plan treningowy, to po prostu tego planu się trzymałam i to jest jedyna rzecz, którą robię systematycznie i nigdy nie opuszczam.
Jeżeli chodzi o ambicje i twoje, powiedzmy, dojście do sukcesu, może są także i w pewnym stopniu jakieś rozczarowanie. Chciałem tutaj powrócić może do kontekstu ubiegłorocznych Mistrzostw Europy, gdzie dla Ciebie w sumie były udane, bo zdobyłeś brąz w sztafecie,
Mhm. Tak.
ale tam był jeszcze start indywidualny. My rozmawialiśmy sobie po tych zawodach, Ty tam mówiłaś, że no nie czujesz aż takiego rozczarowania.
Mhm.
Ja myślę, że to fajny start chyba w kwalifikacjach dawał Ci jakieś takie nadzieje duże. Miałaś to takie rozczarowanie? Bo ja takie coś jakbym odczuwał. Jeżeli nie, to powiedz, a jeżeli tak, to potwierdź. No.
To znaczy nie. Ja się bardzo cieszyłam, bo to było 13. miejsce. No i ja liczyłam na pierwszą dwunastkę, czyli zabrakło mi tego jednego miejsca.
Mhm.
No ale jak mówiłam, to był mój pierwszy sezon po tych moich kontuzjach, więc ten w ogóle rok przez cały rok nie było jakichś wyników. To 12. miejsce było moim najwyższym miejscem mimo wszystko w przeciągu całego roku, no nie licząc tych sztafet. Więc indywidualnie byłam bardzo zadowolona z wyniku. Jedyne, z czego mogłam nie być zadowolona, to z poszczególnych konkurencji, bo nie poszła mi wtedy szermierka. I wiem, że jakbym wtedy zrobiła tą szermierkę na swoim poziomie, to to miejsce mogłoby być wyższe. Ale z ogólnego wyniku nie byłam niezadowolona.
Czyli to dobrze chyba dla sportowców, jeżeli realnie ocenia swoje, powiedzmy, no, swoją formę, swoją pozycję na dany czas, bo nie rozbudzasz zbytnio swoich jakichś nadziei, to chyba by mogło przytłaczać później, co?
Znaczy ja nie lubię stwarzać sobie dodatkowych presji.
Mhm.
Także zawsze staram się przed zawodami, tak jak teraz na Pucharach Świata, powiedzmy, startowałam z tych czołowych miejsc, z pierwszego czy z szóstego i wiadomo, tutaj dookoła jakieś chodzą głosy, że o, masz szansę tutaj wskoczyć na podium, to ja się zazwyczaj wyłączam i po prostu myślę sobie, że muszę zrobić po prostu swoje. Nic się nie stanie, jak nie wyjdzie, tak? Muszę sobie tłumaczyć to w ten sposób, że nie nakładać sobie dodatkowej presji, tylko po prostu trenowałam całą zimę, więc nie zapomniałam, jak się biega, tak? Trenowałam strzelanie całą zimę, więc nie zapomniałam, jak się strzela, czyli po prostu wbiegam na to stanowisko strzeleckie, wyłączam głowę i po prostu staram się robić swoje.
Mhm.
Nie myślę w tym momencie o miejscu, tylko o tym, żeby zrobić to, co potrafię.
W jaki sposób wyłączasz właśnie?
Znaczy mówię, nie zawsze mi to wychodzi, nie mówię, że to wychodzi mi zawsze.
Po prostu
Czyli tak jak walczysz z tym stresem? Co, specjalnie czegoś słuchasz czy przed startem?
no właśnie po prostu staram się nie myśleć, że jestem na zawodach. To jest bardzo ciężkie. Jeszcze jak wbiegam na stanowisko i zawodnik jest dużo za mną i zanim wbiegnie, to ja już zdążę tam oddać parę strzałów, to jest zupełnie inaczej. Ale jeżeli wbiegam razem na stanowisko z czterema osobami i zaczyna się ta rywalizacja strzelecka, każdy strzela i każdy tutaj chce zestrzelić i jest stres i każdy zaczyna, mimo że nie można tutaj zerkać sobie na tarczę, to jest najgorsze, co właśnie może być. I czasem jest taki moment, że po prostu psychicznie się nie wytrzymuje i zaczyna się podglądać, czy ten już strzelił, czy jak wygląda sytuacja i tak o nie, ja dopiero jedną zestrzeliłam, a on już ma trzy i jak się dopuści do takiej sytuacji, to już jest koniec. No jest wtedy bardzo ciężko wybrnąć z tego, skupić się na tym, co się ma zrobić. Więc tutaj od początku trzeba pamiętać, że widzę tylko swoją tarczę, swoje przyrządy, strzelam i wybiegam. I wiadomo, raz się udaje, raz nie. Nad tym trzeba długo pracować, żeby osiągnąć coś takiego.
Ty chyba jesteś skazana na ten sport, bo patrząc na twoje, powiedzmy, tradycje, korzenie, tradycje rodzinne, nie wiem, czy ktoś ciebie musiał pchać do tego sportu, czy nie, bo przypomnijmy, dziadek był trenerem lekkiej atletyki. Tata również i trenerem, i zawodnikiem, czy no trójskok bodajże, tak?
Mhm. Trójskok.
Mama biegała 400 metrów.
Tak.
No ty chyba byłaś skazana na ten sport.
Znaczy na ten, nie, bardziej myślałam, no, <laughs> na sport.
Znaczy na sport generalnie.
Bardziej myślałam, że wyląduję właśnie w lekkiej atletyce. Znaczy ja pamiętam jeszcze, jak mój tata z moim dziadkiem amatorsko startowali w triatlonie. Jak byłam mała, to jeździłam, oglądałam te zawody. Także bardzo chciałam być taka jak rodzice i trenować. Nikt mnie nigdy nie zmuszał do trenowania, nigdy nie mówił musisz biegać, musisz pływać, tylko po prostu podążając w ślad za rodzicami chciałam po prostu to robić. I tak zaczynając w szkole naukę pływania, trafiłam do sekcji pływackiej UKS 8 i tam właśnie z panem Neclem zaczęłam naukę pływania i te treningi. 2 lata
Ale czy miałeś wątpliwość, że czy pływanie, czy lekkoatletyka, czy to tak?
później miałam. Na początku właśnie zaczęłam pływać. Nie były jakieś to mocne treningi, były to takie, wiadomo, jak to w trzeciej, czwartej klasie, czyli po prostu uczyłam się pływać, zapoznawałam się z tym sportem. W międzyczasie właśnie zaczęłam chodzić na treningi do mojego taty. No i równolegle, można powiedzieć, że to nie były właśnie mocne treningi, tylko była taka ogólnorozwojówka, dzięki czemu mogłam potem się dobrze rozwijać. No i równolegle pływałam, równolegle biegałam, kwalifikowałam się na Mistrzostwa Polski i w pływaniu, i w bieganiu, więc mając właśnie, zaczynając tą naukę w gimnazjum, już nadszedł czas, żeby się zastanowić, co bym chciała robić, czy pływać, czy biegać, bo jednak nie da się na dłuższą metę trenować tych dwóch konkurencji. Nie wiedziałam wtedy absolutnie, co to jest.
A ktoś ci pomógł, rozumiem, w wyborze później.
Tak, nie wiedziałam, co to jest pięciobój wtedy jeszcze. Po prostu biegałam, pływałam i nie miałam pojęcia, co będę ze sobą robić.
Pojechałam na Mistrzostwa Polski w pływaniu i tam spotkałam trenera z Gdyni, pana Jana Szymczuka, na tych zawodach i on mi właśnie powiedział coś takiego, że jest taka dyscyplina jak dwubój nowoczesny, bo on już wcześniej jeździł ze swoimi zawodnikami, z pływakami właśnie na takie zawody. No i ja powiedziałam, że chętnie bym wystartowała. On zadzwonił do mnie tydzień po tych Mistrzostwach Polski i powiedział, że zawody odbywają się w Drzonkowie i że chętnie mnie zabierze. Pojechałam na te zawody i na pierwszych zawodach dwuboju byłam chyba piąta, więc byłam bardzo zadowolona. Pierwszy raz wystartowałam, to było wtedy kilometr biegania i setka pływania, setka dowolnym. Także byłam piąta, w kolejnych zawodach byłam trzecia i tak cały rok startowałam w tym dwuboju. Oprócz tego w bieganiu, w pływaniu robiłam wszystko naraz. I pod koniec pierwszej gimnazjum właśnie dostałam zaproszenie albo powołanie do ośrodka szkoleniowego w Łomiankach, gdzie mogłabym zacząć trenować cały pięciobój. No i w tym momencie moje problemy się rozwiązały, bo nie musiałam rezygnować ani z biegania, ani z pływania, tylko mogłam robić te dwie rzeczy, więc myślę, że to zaważyło na tym, że zaczęłam trenować ten pięciobój.
Ja myślałem, że tata coś tam podpowiadał.
Nie, nie, nie. Nie wiedziałam w ogóle, co to jest pięciobój. Tak przypadkiem tam trafiłam i tak zostało.
Bo tata twój był twoim pierwszym trenerem. Był surowym? Jako szkolny?
Może pierwszym nie, bo wcześniej zaczęłam pływać, więc był drugi.
Aha. Bo ja tak gdzieś tam wyczytałem, że był pierwszym, ale sam najlepiej wiesz.
<laughs> Znaczy no może tak nieoficjalnie pierwszym, bo wiadomo, jak byłam małą dziewczynką, to tak, to chodziliśmy razem, zanim jeszcze u mojego taty w klubie trenowałam, no to faktycznie z moim tatą trenowałam razem, chodziliśmy razem pobiegać i mój tata od początku prowadził mnie bardzo łagodnie, nigdy nie miał żadnych wymagań, nie robił mi ciężkich treningów, uważał, że skoro jestem młoda, to nie czas jeszcze na mocne treningi, tylko na ogólnorozwojówkę, także te treningi były spokojne, nie biegałam dużo, właśnie bardziej pod kątem takim ogólnorozwojowym.
Mhm. Tak, tak. Ty szybko, w wczesnym wieku wyfrunęłaś z domu, miałaś 14 lat, było ciężko?
Było ciężko. <laughs> Najpierw było ciężko podjąć decyzję, jak już podjęłam decyzję, po prostu spakowałam się i pojechałam z rodzicami, <laughs> odwieźli mnie do Warszawy. Pierwsze pół roku było dosyć takie straszne, nowe towarzystwo. W ogóle musiałam się uczyć nowych rzeczy, szermierki, jazdy konnej, strzelania. Oprócz tego właśnie zmiana szkoły, także było dosyć trudno, ale byłam bardzo zacięta i stwierdziłam, że zacisnę zęby.
Czy w twoim przypadku było podobnie jak na przykład, bo ja tutaj porównuję trochę takiego też wybitnego sportowca, chodzi o Kamila Stocha na przykład. I czy w twoim przypadku było podobnie, że on sobie kiedyś powiedział, że jako dziecko, że będzie mistrzem olimpijskim? Czy ty sobie już kiedyś, jak zaczęłaś uprawiać ten sport, powiedziałaś, że będziesz chciała być, no nie wiem, najlepsza w kraju, czy najlepsza na świecie?
Znaczy, <laughs> wiadomo, że dzieci mają duże marzenia. To jako dziecko na pewno zawsze mówiłam o tym, że pojadę kiedyś na igrzyska, że zdobędę medal. I to jest właśnie najfajniejsze, że dziecko nie boi się mówić o swoich marzeniach. Już wiadomo, że w wieku dorosłym czasem zaczynają się wątpliwości, czy faktycznie, czy podołam temu, że to jest duże zadanie, że presja tutaj z zewnątrz. Ale na razie nauczyłam się właśnie wyłączyć od tego wszystkiego i po prostu robić swoje. I raczej tutaj swoje marzenia, swoje pragnienia zatrzymuję dla siebie i nie dzielę się z nimi, no, nie ujawniam ich, żeby po prostu nie stwarzać sobie tej dodatkowej presji ani dodatkowych oczekiwań.
Wiem, że może pytanie nie jest na miejscu, że mówić już o przyszłości, ale wiążesz plany swoje, swoją przyszłość ze sportem, czy w jakiejś innej dziedzinie życia?
To znaczy, <laughs> o dziwo moje największe marzenia właśnie niekoniecznie są związane ze sportem. Może i to dobrze, bo dla niektórych, mówię, sport jest celem. Dla mnie na przykład jest środkiem do celu i dla mnie to jest przygoda. Ja się bardzo dobrze bawię, mogę się spełniać. Mam co robić na co dzień, mogę sobie właśnie wyznaczać jakieś cele, ale mówię, nie jest to mój jedyny cel, także mam jeszcze inne marzenia, czyli jak tego sportu po prostu zabraknie, to mam z sobą co zrobić i to jest właśnie fajne, że moje życie nie jest takie puste, że po prostu nagle coś się dzieje i nie wiem co zrobić, tylko sport jest moją taką codziennością, a cel jest gdzieś tam jeszcze dalej.
Mhm. A w czym byś chciała się realizować? Tak dokładnie.
No tutaj, znaczy to tutaj mam wiele właśnie pasji. Najbardziej lubię podróżować i poniekąd właśnie sport pozwala mi to robić już teraz i łączyć dwie rzeczy, właśnie te podróże z treningiem. No ale taką właśnie moją pasją jest to podróżowanie i zwiedzanie świata, także jak skończę trenować, to na pewno życie na walizkach pozostanie.
Ale jakie najpiękniejsze zakątki były dla Ciebie, które poznałaś dzięki startom przy okazji?
Dzięki startom. Tak naprawdę wiele miejsc mi się podobało, ale najbardziej zauroczyło mi w tym roku Colorado. Jednak lubię bardzo góry.
Czyli okres przygotowawczy, tak?
Tak, okres przygotowawczy, obóz.
No to źle się chyba kojarzy, bo jest wtedy taka tytaniczna praca podczas przygotowania.
Nie, na pewno mi się źle nie kojarzy, bardzo chętnie tam wrócę, przepiękne miejsce. Także wielki kanion, piękne góry. Uwielbiam takie właśnie tereny.
Żeby właśnie podróżować, to trzeba mieć także środki. Ja wiem, że pięciobój nowoczesny jest taką dyscypliną, która nie przynosi zbyt dużych profitów. Zapewne ktoś Ciebie wspiera przy tym, żebyś mogła startować.
Tak, bardzo pomaga mi wojsko, ponieważ jestem żołnierzem w Wojskowej Grupie Sportowej w Zegrzu. Także wojsko umożliwia mi realizację wszystkich moich planów.
No, ja mam na przykład bardzo dogodną sytuację, ponieważ właśnie Polski Związek Pięcioboju finansuje mi i mieszkanie, i wyżywienie, a właśnie wojsko pomaga mi w takim codziennym utrzymaniu się. Także sportowo mam dosyć dogodną sytuację, chociaż tutaj mimo wszystko na nasz sport brakuje tych finansów, bo nie wszyscy zawodnicy mają taką szansę być w wojsku i wtedy tutaj pojawiają się dylematy, czy iść do pracy, czy trenować dalej, czy być na utrzymaniu rodziców. Jednak jakby były finanse w ogóle w Polsce, więcej tych finansów na sport, na stypendia, na pewno więcej osób by się decydowało trenować dłużej. A tutaj jest pewien moment, że zawodnicy kończą i nie dlatego, że nie mogliby osiągnąć wyników, tylko że do tego wyniku trzeba jeszcze popracować 4-5 lat, a przez te 4-5 lat trzeba mieć za co żyć, także tu jest największy problem.
A otrzymujecie, powiedzmy, za starty w Pucharze Świata, za sukcesy jakieś pieniążki, tak jak w innych dyscyplinach?
Tak, nie są to pieniążki jak w tenisie <laughs> ani w piłce nożnej, są to dosyć skromne wynagrodzenia, ale są.
Na pewno skromniejsze. A twój wybór, jeżeli mówiąc o twoim związku z wojskiem, czy to był taki wymuszony dlatego tylko, że uprawiasz tą dyscyplinę sportu, czy po prostu lubisz też wojsko?
Mhm. Znaczy ja dostałam propozycję od pana Jerzego Świnogi, kiedy właśnie zaczęłam tak lepiej startować. Co prawda to było jeszcze przed moimi kontuzjami, <laughs> także właśnie dostałam propozycję, żeby wstąpić do tej grupy wojskowej i przy okazji nie tylko reprezentować nasz kraj w pięcioboju, ale także Wojsko Polskie i w militarnych zawodach w pięcioboju nowoczesnym, także startuję w tych wojskowych zawodach i jestem bardzo zadowolona właśnie z tej współpracy.
Tak, tak.
Wojsko bardzo mi pomaga i myślę, że tutaj jest obopólna korzyść, także jestem zadowolona z tego układu.
Oktawia Nowacka, żołnierz wojskowy, można tak powiedzieć?
Starszy szeregowy <laughs> Oktawia Nowacka.
W jakim stopniu? Właśnie. Starszy szeregowy.
Żołnierz, tak, sportowej grupy, z grupy sportowej.
Stąd te zdjęcia w internecie, co widziałem w mundurze. A to mnie tak ciekawiło, bo nie wiedziałem, o co chodzi do końca.
Tak, tak.
Żartobliwie mówiąc, można powiedzieć, że pięcioboistka to chyba taka sportsmenka, którą można powiedzieć, że najbliżej jej, jakby miała później w przyszłości być agentem jakimś, albo powiedzmy, no agentem służb jakichś specjalnych. Wiesz dlaczego?
Dlaczego? No, że taki...
Dobrze strzelać musi, dobrze władać szpadą powiedzmy, jeździć konno, pływać i szybko biegać.
Mhm. Walczyć. Mhm. No dlatego właśnie pięciobój się wywodzi z tradycji wojskowych.
Chyba nie ma innego sportu, który by...
Tak naprawdę pięcioboiści początkowo byli tylko żołnierzami. Także ten sport był rozgrywany tylko wśród żołnierzy. Potem do nowoczesnych Igrzysk Olimpijskich Wprowadził go sam Pierre de Coubertin, także to jest sport z wielkimi tradycjami, o czym ludzie nie wiedzą, bo tak naprawdę najważniejsza postać, twórca nowożytnych Igrzysk Olimpijskich, wprowadził tą dyscyplinę do arsenału innych dyscyplin.
Dlaczego? Dlatego tak ten pięciobój cały czas się trzyma chyba.
Dlatego tak się trzyma, tak, bo jest głęboko zakorzeniony. Dlatego właśnie fajnie, jakby ludzie poznali tą dyscyplinę i właśnie docenili tą wszechstronność, bo nie ma żadnej innej dyscypliny, która jest aż tak wszechstronna, bo te dyscypliny w ogóle nie mają ze sobą powiązania. Bieg i pływanie, zupełnie sprzeczne rzeczy, strzelanie, jazda konna, szermierka, to się w ogóle ze sobą nie wiąże.
Ile ty, dziewczyno, przeznaczasz czasu na życie prywatne w ogóle? Bo ja rozumiem, że trening w większości zajmuje ci czas jakiś.
W większości, chociaż o dziwo, nie wiem, czy to już jest kwestia przyzwyczajenia, czy nauczenia się wygospodarować sobie czas, ale wystarcza mi go tyle, ile chcę, to go mam.
Nie? A co robisz czasem wolnym?
Leniuchuję. <laughs> Ja chodzę na spacery, bardzo lubię właśnie, teraz jestem pod Warszawą, to zawsze wyjeżdżam sobie gdzieś tam do Warszawy, z jakiejś zakątki zwiedzam. Także albo do domu przyjadę, spotkam się ze starymi znajomymi, także na pewno jest co robić.
A jak w życiu prywatnym? Rodzina tu w Starogardzie, ty w Warszawie, masz kogoś bliskiego, z którym powiedzmy dzielisz się sukcesami, jak porażki są również porażkami?
Mam chłopaka, który również trenuje pięciobój nowoczesny, także dlatego <laughs> mam sporo czasu i możemy właśnie spędzać ten czas razem, ponieważ mówię, pięciobój zajmuje większość czasu, także tutaj pięciobój nas połączył, jesteśmy razem.
Czyli pięciobój was połączył. Ale co, rozumiem, że razem trenowaliście w tym klubie, czy gdzieś przy innej okazji się spotkaliście?
Trafiliśmy do tego samego ośrodka, ja trochę wcześniej, dwa lata byłam wcześniej od właśnie Krzysia w ośrodku, później 2 lata później doszedł do mnie, tak się poznaliśmy, teraz jesteśmy razem już ponad 5 lat, także trenujemy razem, jeździmy na obozy razem, także mam towarzystwo i jest bardzo fajnie.
Chyba nie tylko o sporcie rozmawiacie, bo tak widzę, że tylko sport jest tematem <laughs> numer jeden.
Nie, nie, o sporcie nie. <laughs> Nie, sport jest na co dzień, także tematy rozmów są raczej inne. Żeby...
Mówisz, te pieniądze za starty, za sukcesy w Pucharze Świata nie są za wielkie, ale co z nimi robisz? Albo nie, masz swoje zapewne plany, ale na co lubisz wydawać pieniądze?
Mhm.
Takie, powiedzmy, zwykłe zakupy, czy no nie wiem, czy masz swoje jakieś cele, coś?
Zakupów nie lubię, o dziwo. <laughs> Nie cierpię, nie znoszę robić zakupów. Mówię, większość odkładam sobie na właśnie te przyszłe moje jakieś podróże, na przyszły wymarzony domek, więc raczej nie wydaję tych pieniędzy dużo, tylko leżą sobie spokojnie na koncie na na przyszłość. A na co dzień bardzo lubię wydawać, bardzo dużo na jedzenie wydaję, tak.
Nie wyglądasz.
Nie wygląda, ja się bardzo interesuję dietetyką. Właśnie współpracuję od pewnego czasu w Warszawie ze stacją Wellness, działam w firmie Forever i dietetyka jest mi bardzo bliska, ponieważ miałam po operacjach duże problemy zdrowotne, w sensie problemy z anemią, w ogóle takie zmęczenie organizmu, także bardzo szybko się podniosłam, zmieniając dietę, używając odpowiednich suplementów. Także są to mi bardzo bliskie tematy. Tutaj też udzielam często porad właśnie dietetycznych, chociaż nie jestem z wykształcenia dietetyczką, ale bardzo mówię, bardzo się interesuję tym tematem.
Ale to jak kiedyś, znaczy jakiś czas temu rozmawialiśmy, te sprawy żywieniowe też Ci pomogły chyba w startach, w tych sukcesach.
Bardzo mi pomogły. Tak, bardzo mi pomogły i <laughs> nawet powiem, że to jest główna przyczyna tego, że się teraz czuję tak dobrze. Bo treningi to jest jedna sprawa, a całe zabiegi okołotreningowe to jest druga sprawa.
Oktawia, jestem pod ogromnym wrażeniem Twoich dokonań sportowych. Powiedz o swoich słabościach, bo o sukcesach wszystko wiemy. Masz jakieś słabości w ogóle?
A chodzi o słabości sportowe, czy takie słabości na co dzień życiowe?
No i życiowe, powiedzmy.
Myślę, że każdy człowiek ma jakieś słabości. Moją słabością, może to ja o sportowej słabości powiem.
Dobrze.
Mam właśnie momenty, kiedy boję się koni. <laughs> I to jest właśnie jedna z tych moich słabości, z którą muszę walczyć praktycznie w każdym tygodniu, bo na koniach jeżdżę kilka razy w tygodniu. I czego się boję? W zasadzie po prostu są konie, których się boję. Bardzo lubię ogólnie te zwierzęta, lubię jeździć konno, lubię w ogóle konie, ale są po prostu typy koni, których się boję i po prostu nie panuję nad tym, wchodzę na tego, wsiadam na konia i po prostu się go boję. I tutaj muszę na treningu cały czas walczyć z tym strachem. Mówię, nie mam swojego konia. Gdybym miała swojego konia, z którym bym się miała okazję poznać, bym wiedziała, że to jest ten mój koń, mnie na pewno bym się go nie bała. I mam takie konie, na których bardzo dobrze się czuję, uwielbiam na nich jeździć, ale są konie, których się po prostu boję i muszę robić ten trening z pewnymi obawami i właśnie zdarza się spadać, zdarzają się wypadki, także to jest taki mój strach, z którym muszę walczyć na co dzień.
A zdarza się tak, że podczas, powiedzmy, zawodów wracasz do takiego znajomego konia, o powiedzmy.
Znaczy no na zawodach Jest trochę inaczej. Powiem tak, bardziej się boję na treningach, na zawodach jednak większość mojego myślenia jednak absorbuje wynik sportowy niż ten strach przed tym, że może się coś stać na tej jeździe. Wiadomo, jest jakiś ten strach, ale większa jest ta adrenalina spowodowana zawodami, czyli to, żeby pojechać dobrze, żeby nie zrzucać, żeby nie wyłamywać. Także tutaj jest bardziej ten strach o wynik sportowy, a nie o swoje bezpieczeństwo. Kiedy na treningu jednak zdarza się, że mam konia, na którym nie czuję się dobrze i jestem bardziej strach o takie swoje zdrowie, że tak powiem, żeby nie spaść, żeby się nie poturbować. Także to jest taka moja słabość, że czasem po prostu odmawiam współpracy z niektórymi końmi, bo po prostu się boję.
A są jakieś metody na przekupienie konia, żeby był dla ciebie dobry?
No nie, no może i są, no ale każdy koń ma swój temperament i tutaj konia nie można zmienić. Na pewno można wpłynąć sobą, że tak powiem, na tego konia. Koń wyczuwa strach, także jak się jest spokojnym i to koń także się uspokaja. Także czasem sama sobie dołki kopię, bo już wchodzę nerwowo na konia, no i koń to czuje. Także staram się właśnie kontrolować to, panować nad tym i już po tych wielu latach pracy jest coraz lepiej, ale mówię, bardzo często muszę walczyć z tym strachem.
No i warto chyba przekazać dobrą taką energię dla konia.
Tak, tak.
Na chwilę może powróćmy do takiej niedalekiej przeszłości. Igrzyska w Londynie. Powiedz szczerze, jak daleko, czy blisko było ci do Londynu?
Czy blisko? No, <laughs> ciężko to powiedzieć, czy było blisko, bo nie startowałam w żadnych zawodach kwalifikacyjnych. W zasadzie byłam przed sezonem, na którym była szansa zdobyć takie kwalifikacje, no ale właśnie przed owym sezonem miałam wypadek, zerwałam więzadło krzyżowe, także nie było tutaj mowy, żeby starać się o takie kwalifikacje.
A teraz do przyszłości. Odbiegasz w przyszłość daleką. Mam tu na myśli Rio, Igrzyska Olimpijskie. Rio jest tobie już znane.
Tak, startowałam tam 2 razy. No to nie jest aż taka daleka przyszłość, to jest w zasadzie, to są 2 lata, tak, dla sportowca, tak, to takie 2 lata treningów to mijają naprawdę bardzo szybko. No i na pewno będę starać się o kwalifikację w Rio.
Słuchaj, Oktawia, jak trzeba będzie, jak będzie taka możliwość i potrzeba, rozumiem, że znajdziesz w swoim jakimś archiwum zdjęć, żeby przesłać, dostarczyć tutaj zdjęcie, które miałoby się pojawić w tej oto galerii.
<laughs> No mam nadzieję, jakiś się na pewno znajdzie.
Ja myślę, że już powoli powinnaś szukać takiego fajnego zdjęcia.
Zobaczymy.
Dzięki bardzo za rozmowę.
Dziękuję bardzo.